Going, keep and going, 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 oh! Doki, doki! Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Doki Doki Salvation. Moi drodzy, w ostatnim odcinku muszę sobie przypomnieć, co się wydarzyło, bo nie pamiętam. A, dobra, już pamiętam. W ostatnim odcinku spędziliśmy noc z Natsuki, Yuri i Sayori, natomiast nic się nie wydarzyło. Pominęli mi to strasznie. Myślałem, że będzie fajne nocowanko, w którym będziemy brać jakiś czynny udział, a tutaj dupa, klapa totalna, po prostu przeminęli tę scenę. Szkoda. I dzisiaj idziemy do szpitala odwiedzić Monikę, ponieważ jakiś czas temu dziewczyny miały wypadek samochodowy, wszystkie w tym momencie już się zregenerowały, Monika jednak nie, ona zapadła w śpiączkę, później się obudziła, teraz jest chyba na jakiejś rehabilitacji czy coś w tym stylu, no generalnie dalej przebywa w szpitalu i dzisiaj idziemy ją odwiedzić. Idę w końcu do pokoju Moniki. Tymczasem, moi drodzy, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę, jeśli czekaliście na kolejny odcinek z Doki Doki i chcecie więcej i więcej Doki Doki Salvation, jak również innych modziaków, no to dobijmy pod tym odcineczkiem takie 2000 lajków. Tymczasem wejdźmy do pokoju Moniki. Sayori powiedziała, że jest z nią źle. A nie. Nie ten save czytałem. To, przepraszam. Już weszliśmy do pokoju Moniki i powiedzieliśmy: niespodzianka, Monika! Monika, siedząc na swoim łóżku i czytając książkę, jest zaskoczona naszym nagłym przybyciem. Wow, naprawdę mnie wystraszyliście. Skanuję wzrokiem ciało Moniki odziane w szpitalny fartuch. Do tego miała bandaż na lewym policzku. Ona tu tkwiła przez 2 miesiące. Nie sądzę, że dałbym radę utrzymać uśmiech na twarzy po tak długim czasie. Wow, wszystko, wszystko dla mnie. Jesteście najlepsi. Nie widziałam was od dawna. Co tam u was? Wykonuję solidną robotę, jeśli chodzi o klub, to zwykle robią wiceprzewodniczący, prawda? Sayori jest świetną wiceprzewodniczącą, ona naprawdę wie, jak zapewnić nam rozrywkę. Nawet ja muszę przyznać, mieliśmy naprawdę fantastyczne chwile przez te 2 miesiące, bo były bez ciebie, Monika! Cóż, dobrze to słyszeć. Martwiłam się o klub literacki, ale cieszę się, że Sayori się nim zajęła. Sayori i Natsuki podchodzą do najbliższego stolika i stawiają na nim ciasto. Yuri idzie za nimi i stawia obok niego zestaw do herbaty. Okej, wszystkie dziewczyny przyniosły prezent, ja przyniosłem ze sobą wstążkę. Wow, to wszystko wygląda niesamowicie. Kocham ciasta. Do tego minęło zbyt dużo czasu, od kiedy ostatnio piłam herbatę, Yuri. Wszystkie dziewczyny uśmiechają się, zostawiając mnie na końcu do wręczenia prezentu. Cóż, ja też przyniosłem ci prezent, Monika. Wyciągnąłem prezent z plecaka i schowałem za plecami. O, hej Urhara, ciebie też dobrze widzieć ponownie. No hej, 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 Monika, mam nadzieję, że szybko się stąd zwiniemy. Daj mi ciepły uśmiech, zapewniając mnie, że wszystko będzie w porządku. Więc to prezent, tak? Czy to dlatego trzyma swoje ręce za plecami? Próbuję jak mogę, by ukryć swój uśmiech, ale nie daję rady.
<laughs> To takie słodkie z twojej strony. Urhara. W porządku. Zamknij oczy. Monika niechętnie zamyka oczy. Wyciągam ręce zza swoich pleców. W porządku, teraz wystaw swoje ręce. Patrz, co mam. Ty, nie wiem, kto to jest, ale proszę do mnie teraz nie pisać. Wręczam prezent dla Moniki. Monika uśmiecha się, kiedy wystawia swoje ręce. O, wstążka? Na kokardę? Monika chichocze. Naprawdę nie spodziewałem się takiej reakcji. <laughs> Dzięki, Urhara. To urocze. Monika dokładnie sprawdza wstążkę i uśmiecha się. Cóż, cieszę się, że ci się podoba. To całkiem zabawne. Jestem pewna, że czegoś takiego użyłaby Sayori, wiesz? Dlaczego tak mówisz? Dlaczego tak? Czemu bohater przewidział, co powiem? Pomyśl, Sayori jest tu jedyną, co nosi kokardę, przynajmniej w tym kolorze. Jestem zdziwiony, że powiedziałem to samo, co główny bohater. Więc zróbmy troszeczkę aktywności w komentarzach i moi drodzy też napiszcie, dlaczego tak mówisz w komentarzu. Wszyscy zalejcie komentarze, dlaczego tak mówisz? No i jeszcze zostawcie lajka, jeśli tego nie zrobiliście. Jestem bardzo ciekaw, jak aktywni jesteście. Pomyśl, Sayori jest tu jedyną, co nosi kokardę, przynajmniej w tym kolorze. Koniec końców nadal podoba mi się biała kokarda. <laughs> Sądzę, że tu masz rację. Ale hej, nadal doceniam podarunek, to naprawdę miłe z twojej strony. Monika podchodzi do mnie i przyciąga mnie do uścisku. Rumienię się lekko, czując tylko, jak krew odpływa mi z głowy, jak widzę twarz Sayori przez ramię Moniki. Ona daje mi uśmiech, ale on nie jest szczery. To ten sam pusty uśmiech, który pokazała mi wczoraj. Niezręcznie puszczam Monikę. O, wybacz, jeśli przeze mnie czujesz się niekomfortowo, Urhara. Nie, nie martw się, Monika, jest w porządku. Podchodzę do Sayori i odciągam ją na bok, zostawiając Yuri i Natsuki, by pogadały z Moniką. Hej, Sayori, dobrze się czujesz? W porządku, Urhara, to tylko mała deszczowa chmura, ale dziś jest dzień Moniki. Widząc ją szczęśliwą, jestem sama szczęśliwa. Deszczowe chmury, zawsze te cholerne deszczowe chmury. Czy to dlatego, że przytuliłem Monikę? Nie no weź, bez przesady, Sayori, nie bądź zazdrosna o takie głupoty. Jesz o Monikę być zazdrosna. Nie bądź głupi, Urhara, Monika jest tylko przyjaciółką i nikim więcej, zgadza... No oczywiście, że tak, no gdzie Monika? Gdybyś była zazdrosna o Natsuki, no to rozumiem, że no możesz być zazdrosna. Oczywiście, pamiętasz, co ci powiedziałem tamtego dnia, prawda? Tak, wierzę ci, Urhara. Wiem, że wiesz, co jest dla mnie najlepsze. Na pewno? To znaczy, ona tak sobie wmawia, ale czy naprawdę w to wierzy? Co powiesz na propozycję? Biorę dłonie Sayori w swoje. Jaką? Co ty na to, by jutro zrobić dzień dla nas? Tylko we dwoje. Możemy zrobić kolejne nocowanko, które tak lubisz. Ja też! Sayori natychmiast się rozchmurza. O, to brzmi jak świetny pomysł, Urhara. Już nie mogę się doczekać, <laughs> haha. Daję Sayori całusa w policzek. A teraz chodź, Sayori, zjedzmy trochę ciasta. Sayori i ja podchodzimy do Yuri, Natsuki i Moniki. Ja będę kroiła ciasto, jeśli to nie problem. O, okej, Yuri, jesteś pewna? Oczywiście, wiem, jak kroić ciasto na kawałki. Natsuki odwraca wzrok po tym, jak Yuri powiedziała, że pokroi ciasto. Haha, zostawiłam nóż w domu, to moja wina.
Więc jak my mamy teraz zjeść to ciasto? Nie martw się o to, mam swój. Yuri sięga do swojego plecaka i wyjmuje zdobny nóż. Yuri przystępuje do krojenia ciasta, a Natsuki w tym czasie ustawia talerze i serwetki. Sayori patrzy podekscytowana, jak krojone jest ciasto. Sayori, ślinisz się. Sayori odskakuje do tyłu. Śliniłam się? Ups. Sądzę, że za bardzo byłam podekscytowana ciastem. <laughs> Zostaliśmy jeszcze z Moniką przez dłuższą chwilę, zanim była pora, by wyjść. Okej, wszyscy, zanim pójdziecie, ja też mam dla was niespodziankę. Jaką? Wypisują mnie w ten weekend. Nie! Wrócę do klubu literatury. Nie! Przecież nie! Nie! Hura! Nie hura, Sayori. Tak się cieszę, że wracasz i wszystko zostanie znowu popsute. Wreszcie wracasz, co? Dobrze by było choć raz mieć coś zaplanowanego. Cicho, Natsuki. Sayori dobrze sobie radziła. Cieszę się, że wracasz do klubu, Monika. Tak, szczerze, fajnie widzieć, że czujesz się już lepiej. Dzięki wam wszystkim. Nigdy nie mogłabym prosić o lepszych członków klubu i przyjaciół takich jak wy. Wiem, że to niedużo, ale co wy na to, bym każdemu napisała wiersz? Myślę, że byłby to świetny... Ale ty jesteś fałszywa. Myślę, że byłby to świetny sposób, by nadrobić moją nieobecność. Wszyscy zgodnie kiwamy głowami. Zatem widzimy się wszyscy w szkole. Dbajcie o siebie, papatki. Nasza czwórka wychodzi ze szpitala, rozmawiając o tym, jak dobrze było zrobić to dla Moniki. Nie mogę się doczekać jej powrotu do klubu. Kto wie, co zaplanowała tym razem. Czas pokaże. Okej, mamy przerywnik i w takim razie nadchodzi dzień, w który spędzimy tylko i wyłącznie z Sayori, jak mniemam, tak? Bzy, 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 dobra, budzik. Praktycznie wstałem z łóżka jak zombie. Dlaczego tak wcześnie ustawiłem budzik w weekend? O, racja! Sayori i ja mamy plany na dzisiaj. Ciekawe, co będziemy robić. Wysyłam dzień dobry do Sayori. Dzień dobry, Urhara. Czy możesz do mnie dzisiaj przyjść? Muszę z tobą pogadać. O nie, muszę z tobą pogadać zawsze brzmi bardzo źle. To zawsze zwiastuje, że coś złego się stanie. Kończy swoją wiadomość z serduszkiem. Nie wiem, czy miał być to znak od niej, żeby się o nią nie martwić, czy coś innego. Zanim zacząłem kłócić się ze sobą na temat znaczenia zwykłego serduszka, szybko ubrałem się i poszedłem do domu Sayori. Na zewnątrz jest piękny dzień, zastanawiam się, co Sayori planuje na dzisiaj. Pukam do drzwi Sayori i wchodzę do środka, jak to mam w zwyczaju. Wita mnie niesamowity zapach Natsuki w codziennych ubraniach, która gotowała śniadanie. Cześć, Natsuki. Co to? Urhara, czy ty zawsze musisz tak Uspokój się! Wybacz, Natsuki, sądzę, że musisz się do tego przyzwyczaić. Rany. Cóż, nieważne, Sayori jeszcze nie zeszła. Mógłbyś ją zawołać? Jasne. Wchodzę na górę i pukam do sypialni Sayori. Sayori? To ja. O, wejdź! Witaj ponownie, Urhara. Tak się cieszę, że cię widzę. Dobra, co chcesz mi przekazać? I powiedz mi, jak bardzo jest to złe. Podchodzę do niej, przytulam ją i daję całusa w policzek. Zawsze się cieszę, gdy ciebie widzę, Sayori. O czym chciałeś ze mną porozmawiać? Cóż... O nie, muzyka się... Chodzi o Monikę. Co z Moniką? Po prostu czuję, że to moja wina. Ja powinnam wpaść na pomysł, by ją odwiedzić. A, dobra, to chodzi o Monikę. Już myślałem, że coś naprawdę złego.
Myślałam o tym, jak zestresowana była przed wypadkiem, jak bardzo chciała sprawić, by klub był niesamowitym miejscem. Żałuję, że nie mogliśmy bardziej jej docenić naszymi odwiedzinami. Jestem okropną Przestań, dlaczego? Łapię Sayori za ramiona i przyciągam bliżej siebie. Sayori, nie jesteś okropną przyjaciółką, jesteś świetną przyjaciółką. Pomogłaś Monice więcej razy niż mogę zliczyć, byłaś za nią przewodniczącą. Pomogłaś jej uczynić klub literacki wspaniałym miejscem. Sayori przytula mnie mocno, ojoj. Naprawdę tak myślisz? Tak, tak, no jasne. Schylam się do szyi Sayori i całuję ją, przez co zaczyna chichotać. To łaskocze. Nagle drzwi Sayori otwierają się. Łe, obrzydliwe, naprawdę? Czemu teraz? Dość tego, wasze śniadanie zaraz wystygnie. Sayori śmieje się razem ze mną i idziemy z Natsuki na dół do bła. Natsuki oprócz puszystych brązowych naleśników zrobiła również domowy syrop. Sayori natychmiast wzięła naleśnika i włożyła go do swoich ust. To takie dobre! Och, chyda Sayori, ale dzięki, starałam się. Jak zwykle pokazuję swoje niesamowite umiejętności kucharskie. Natsuki, nigdy nie zawodzisz. Zamknij się, pacanie! Dlaczego tak mnie wyzywasz? To nie tak, że zrobiłam je dla ciebie. Wszyscy razem śmiejemy się i kontynuujemy posiłek. Więc Sayori, co chcesz dzisiaj zrobić? O, chciałabym pójść na plażę, tak Sayori, powinniśmy razem pójść, Urhara. Brzmi fantastycznie, jest piękny dzień na zewnątrz. Pójście na plażę brzmi jak dobry pomysł. Nie mogę się doczekać, by pokazać ci mój nowy kostium. O, Natsuki, czy chcesz z nami pójść? Cóż, mam już plany z Yuri, idziemy do księgarni. To brzmi super. Czy w końcu przyznała, że manga jest literaturą? Lepiej, żeby tak powiedziała. Hej, Urhara! Co jest? Nie zrób niczego złego, Sayori, słyszysz? Albo cały czas będziesz to miał przed oczami. Natsuki zaciska pięści i celuje nią we mnie. Naprawdę nie rozumiem, co miała na myśli, ale Sayori zaczyna chichotać i rumienić się. Pewnie coś kobiecego, czego nigdy nie zrozumiem. Czekam na Sayori, która zbiera swoje rzeczy przed wyjściem. Na szczęście plaża jest niedaleko, do tego piękna pogoda, więc nie mam nic przeciwko, by się przejść. Kiedy idziemy na plażę przez mój skrót, przypominam sobie dzień wypadku. Pomimo tego, że jest rano, czuję to samo dziwne uczucie, które miałem tamtej nocy. Nie podoba mi się to, że masz takie uczucie. Proszę, niech nic się, kurde, nie wydarzy złego. Zaczynam potykać się o własne nogi, czując się trochę zdenerwowany, gdy przypominam sobie lęk, który odczuwałem tego dnia. Hej, Urhara, w porządku? No średnio, przypomniałem sobie o czymś naprawdę średnim. Co? O, w porządku, po prostu trochę się martwię. Martwisz? Czym się martwisz? Tylko mi nie mów, że nadal się boisz wody po tylu latach. Śmieję się, kiedy wracam myślami do momentu, kiedy ja i Sayori byliśmy dziećmi. To było jakieś przyjęcie przy basenie. Prawie utonąłem, bo zdecydowałem wypłynąć na głębie, nie wiedząc, jak się pływa. Sayori uratowała mi życie. To nie to, po prostu przypomniałem sobie, jak szedłem tą ścieżką w nocy, kiedy ty i dziewczyny miałyście wypadek. Nawet mówienie o tym sprawia, że moje serce zaczyna walić jak szalone. Czuję jej chwyt na moim nadgarstku. Nie musisz się martwić tym, że mnie stracisz, Urhara.
Jestem tu i tak długo, jak jesteś ze mną, obiecuję postarać się jak mogę, by iść naprzód. Czucie jej dłoni w swojej daje mi poczucie komfortu, które nigdy nie będę miał dość. Skoro to miejsce sprawia, że się boisz, co ty na to, byśmy podtrzymali się za ręce, dopóki nie dotrzemy na plażę? Dobrze, jestem za tym. Uwielbiam ten pomysł. Wciąż trzymając się za ręce, odwracam się w stronę plaży i idę do przodu. Jesteśmy! Chcę zobaczyć strój Sayori. Bardzo, bardzo, bardzo. Docieramy na plażę. W tej chwili zostawiam swoje wszystkie złe myśli za sobą. Rozglądam się dookoła. Na plaży nie ma żywej duszy. Idealnie. Biały piasek rozpościera się na cały horyzont, zabierany i zwracany przez wodę, gdy fale powtarzają swój nieustanny cykl. Wow, ocean jest taki piękny. Nie sądzisz, Urhara? Zgadzam się z Sayori. Zdecydowanie, ale nigdy nie będzie tak piękny jak ty. Ojoj. <laughs> To było takie tandetne, Urhara. To nie w twoim stylu. Dostrzegłem szansę i z niej skorzystałem. Sayori rzuca mi pełne zażenowania spojrzenie, które tak dobrze znam. Okej, zostawmy teraz gdzieś tutaj nasze rzeczy i dobrze się bawmy. Tak! Kładziemy nasze rzeczy niedaleko jakiegoś przypadkowego krzaka. Chowam się za nim i przebieram w swoje kąpielówki. Gdy zdejmuję koszulkę, przyłapuję Sayori na tym, jak pokryje mu na mnie zerka. Nic nie widziałam. Sayori zakrywa oczy zakłopotana. Hej Sayori, wszystko w porządku? Sayori zdejmuje ręce z twarzy i przez długą chwilę się we mnie wpatruje. Urhara, ćwiczyłeś? Trochę. To nic, Sayori, to znaczy jest pełno dużo bardziej napakowanych gości. Cóż, te mięśnie są wyjątkowe, bo należą do ciebie. Oj, oj. Ach, to chyba dobrze. Sayori dalej na mnie się gapi. Hej, Sayori, znowu zaczęłaś się ślinić. Naprawdę? What? Mam cię, złośliwiec. Sayori podchodzi do mnie i klepie mnie w ramię. Tak czy siak, moja kolej. Sayori chowa się za krzakiem i zaczyna się... Dlaczego się chowasz? Nie nosisz stroju pod swoim... Nie podglądaj! Okej, okej. Odwracam się i spoglądam w kierunku oceanu. Mija kilka krótkich sekund. Dobra, już możesz patrzeć. No ładnie, ładnie, Sayori, aczkolwiek to słońce na środku dziwnie trochę wygląda. Odwracam się, by spojrzeć i to, co widzę, mogę jedynie opisać jako boginię. <laughs> Jestem kompletnie urzeczony jej figurą. Czuję, że twarz mi różowieje. Podoba ci się, Urhara? Pomyślałam, że słoneczka będą słodkie. Tak, są słodkie. Sayori robi kilka obrotów na piasku, serwując mi widok, którego facet taki jak ja nigdy by nie śmiał oczyma wyobraźni zobaczyć. Cieszę się, że ci się podoba. Gotowy, żeby wejść do wody? Tak, chodźmy. Oboje kierujemy się do wody. Dobra, no to tupu, tupu, tup. Wchodzę w ścieżkę nadchodzącej fali, patrząc jak zbliża się do moich stóp. Kątem oka widzę, jak Sayori biegnie dalej do wody. Ehehe. Ła! Przewraca się do przodu twarzą do wody. Sayori, wszystko gra? Wynurza głowę na powierzchnię. Docieram do niej i pochylam się nad nią, by upewnić się, że wszystko z nią dobrze. Sayori? Jej głowa jest pokryta wodą i piaskiem. Przepraszam, że jestem zawsze taka niezdarna, Urhara. Jesteś ranna?
Wszystko w porządku, piasek jest miękki, jak poduszka na oceanie. Wzdycham z ulgą. Pomagam wstać Sayori i oczyścić jej włosy z piasku. Tak się dzieje, gdy idziesz beze mnie, głuptasie. Hej, złośliwcu. Tylko by zrobić mi na złość, uwalnia się z mojego uścisku i wbiega do głębszej wody. Zanim ruszam za nią w pogoń, spostrzegam widok przede mną. Patrzę, wow, jak uroczo! Patrzę na Sayori tańczącą wokół fali, jak się pluska w wodzie i dobrze bawi. I pomyśleć, że nic z tego by się nie wydarzyło, gdybym nie poszedł jej ocalić tamtej nocy. Nie, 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 proszę tutaj nie myśl o dołujących rzeczach, już naprawdę, przez całe swoje życie nigdy myślałem, że zobaczę coś tak wspaniałego. Obserwowanie, jak Sayori tańczy w wodzie, obserwowanie jej uśmiechu, słuchanie jej śmiechu. Dobra, przejdźmy już do akcji, tym jest prawdziwe szczęście. Wpływam do głębszej wody i unoszę się dookoła, obserwując, jak Sayori podrzuca wodę i piasek dookoła. To prawie jak oglądanie bawiącego się dziecka. Wracam myślami do naszego dzieciństwa. Przychodziliśmy razem na plażę dziesiątki razy, przy czym Sayori nie jest już małą dziewczynką, jest dorosłą kobietą. Jestem dumny, że mogę ją nazwać swoją własną. Urhara, patrz, jestem delfinem, <laughs> co? Sayori nabiera wody w usta i wypluwa jej strumień. Zdecydowanie zachowuje się jak dziecko, to jest pewne, chociaż nie wydaje mi się, żeby to było coś złego. Pogrążony w myślach czuję, jak woda robi się nieznacznie płytka, co znaczy, Urhara, nadchodzi duża fala! To dobrze, to dobrze. Zanim zdążę zareagować, czuję, że fala uderza mnie w tył głowy, wlewając mi wodę na twarz i do nosa. Aaaa! Widzę mglistą postać Sayori podpływającą do mnie. Urhara, jesteś cały? Tak, tak, tylko trochę wody dostało mi się do nosa. Cóż, to za to, że nazwałeś mnie głuptasem. Po próbie wypłukania nosa czuję, że spuchł. Sayori podpływa bliżej mnie ze złowieszczym uśmiechem na twarzy, wyciąga rękę z wody i pstryka mnie w nos. Bup. Au, za co to było? <laughs> Teraz ty to zrobiłaś. Poruszam ręką w poprzek powierzchni wody, opryskując ją. Urhara, ty przebrzydły złośliwcu. Oddaję mi z nawiązką, układam ręce przed sobą, by się osłaniać, po czym posyłam kolejny strumień wody w jej stronę. Ek, dopadnę cię! Sayori nurkuje pod wodę. Zakładam, że zaskoczy mnie od tyłu i... Chwila, ona mnie łaskocze. <laughs> Sayori, przestań! Próbuję uwolnić stopę od jej uścisku, no ale ona zaciska się na mnie tylko jeszcze mocniej. Na szczęście po kilku kolejnych sekundach absolutnych tortur, też nie lubię łaskotek, bardzo nie lubię łaskotek, puszcza mnie i wraca na powierzchnię. Musisz przestać być takim złośliwcem, Urhara. Przecież ja nic nie robię złego. Bo co, załaskoczesz mnie na śmierć? Czy to wyzwanie? No dawaj, pączuszku. What? Odsuwam stopę, zbliżając ją do siebie. Jeśli mnie pamięć nie myli, jej czuły punkt powinien być pod jej ramionami. Bingo! <laughs> W końcu puszcza moją nogę, gdy dalej ją łaskoczę. Urhara, Urhara, przestań! <laughs> Nagle nie wiadomo skąd nadchodzi fala i przewraca nas oboje. Nadal słyszę jej śmiechy pod wodą. Może się topi. Warto to sprawdzić. <laughs> Nie no, dobra, dobra.
Jest uroczo. Niech to pozostanie takie urocze. Przynajmniej w tym odcinku. Kontynuuję łaskotki, pomimo że jestem cały pokryty wodą. Ku mojemu zaskoczeniu widzę, jak jej noga się podnosi i celuje prosto w mój brzuch. Sayori brutalnie oddaje mi kopniakiem, pozbawiając mnie tchu. Sayori i ja wynurzamy się z wody. Ma desperacki wyraz twarzy. Błyskawicznie zapominam o swoim własnym bólu, martwiąc się o Sayori. Przesadziłem? Urhara, wystraszyłeś mnie. Czym? Co ja sobie myślałem? Mogła utonąć. Przepraszam, nie chciałem przesadzić. Poczucie totalnego wstydu i winy ogarnia mój umysł. Patrzenie na Sayori, jak cierpi, zawsze sprawia mi ból. Czuję się z tym gorzej, wiedząc, że ja do tego doprowadziłem. Wybacz, że cię tak mocno kopnęłam. To było głupie z mojej strony. Nie przepraszaj, to była moja wina. Powinienem był przestać po tej pierwszej fali. Boli cię? Nie uderzyłaś mnie aż tak mocno, jestem cały. Kłamię jej w żywe oczy. Po twoim wyrazie twarzy widzę co innego, Urhara. Naprawdę nie jest tak źle, przysięgam. Sayori przyjmuje to kłamstwo i smutek znika z jej twarzy. Przepraszam, że spanikowałam. Nie mogłam oddychać. Ja też przepraszam. Nie pomyślałem, że łaskotanie cię pod wodą może być złym pomysłem. Jasne, Urhara, sądzę, że jesteśmy kwita. <laughs> Sayori zbliża się do mnie. Hej, twój brzuch wygląda na bardzo poobijany. Skąd wiesz, mój brzuch jest pod wodą. Chcesz, żebym go dotknęła i sprawdziła, czy wszystko dobrze? Nie! Ty głupi jesteś, główny bohaterze! Wiedziałam, że kłamiesz. Cóż, nie chciałem, żebyś się źle przez to poczuła. Widok, jak cierpisz, również mnie zasmuca, Urhara. Pamiętasz, jak ci mówiłam o tym, co robię, gdy jestem smutna? Uszczęśliwiasz ludzi? Sayori, nie rozumiem, co to ma wspólnego z... Sayori łapie mnie i przyciąga, by mnie pocałować. Ból brzucha się zmniejsza. Odwzajemniam pocałunek i również obejmuję ją ramionami. Pieszczoty na środku oceanu. Marzenie każdego faceta się spełnia. Sayori i ja odsuwamy się od... Nie, dlaczego? By zaczerpnąć trochę powietrza. Dzięki, potrzebowałam tego. Ja też. Kładę rękę na bolącym brzuchu. Cholera, chyba muszę obłożyć go lodem. Chcesz wrócić do mojego domu? Aha, chciałam zostać trochę dłużej. Zanim przystaję na prośbę Sayori bez szczególnego przekonania, wiatr nagle się wzmaga. O, burza, to idziemy do domku, Sayori. W takim razie, o cholercia, zbliża się nieprzyjemnie wyglądająca burza. Kiedy odwracam się w kierunku Sayori, okazało się, że ta już zaczęła płynąć do brzegu. Widzimy się na lądzie! No dawaj, tupu, tupu, tup, szybko idziemy i dokończymy całą tę randkę w domku. O, no weź, to nie fair. Kiedy zacząłem płynąć, fale stawały się coraz bardziej wzburzone. Nie pomagał fakt, że mój brzuch piekł naprawdę mocno. Lęk przed nadciągającą burzą jednak zwalczył ból i płynąłem tak szybko, jak mogłem do brzegu, bez problemu prześcigając Sayori. Deszcz zaczął na nas padać, gdy Sayori i ja dotarliśmy do brzegu. Sayori, nieświadoma warunków pogodowych wokół nas, myśli nad faktem, że ją pokonałem, mimo że miała przewagę. To nie fair! Nie teraz! Idziemy szybko do domu! Urhara, ja powinnam wygrać. Ta, cokolwiek powie, Sayori, ale teraz naprawdę musimy się schować przed deszczem. O, racja, chodźmy.
Pędzimy po nasze rzeczy, które na szczęście jeszcze nie przemokły i wracamy do domu. Sayori i ja przybyliśmy do domu chwilę przed tym, jak burza się nasiliła. I moi drodzy, tutaj zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Była mowa w pewnym momencie o nocowanku, jesteśmy teraz w domku, więc jak się potoczy cały ten wieczór, tego dowiemy się już w kolejnym odcinku z Doki Doki Salvation. Tymczasem, moi drodzy, jeśli odcineczek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Przypominam również o możliwości wspierania kanału. Jeśli chcecie, żeby przy waszym niku w momencie, gdy piszecie komentarz, zawsze był taki pan misio i wiele, wiele, wiele innych rzeczy w opisie tego filmu. Niebieski guziczek wesprzyj. Ja również dziękuję wszystkim wspierającym, w szczególności Asaksowi. Tymczasem trzymajcie się, hejos!